Hi! Czujesz nagle to w całym ciele. Ścisk w gardle, serce wali jak oszalałe, a twoje myśli przypominają rozpędzoną karuzelę, z której nie możesz zejść. Masz wrażenie, że świat wokół ciebie staje się zbyt głośny, zbyt jasny, zbyt wymagający. Czujesz, że za moment po prostu wybuchniesz albo zapadniesz się w sobie. To jest moment przytłoczenia. Stan, w którym twój mózg wywiesza białą flagę i mówi: dość, nie radzę sobie. Większość z nas w takiej chwili robi najgorszą możliwą rzecz. Zaczynamy się oceniać. Myślimy, dlaczego ja mam taką słabość? Inni sobie radzą, a ja pękam pod wpływem głupiego maila czy uwagi znajomego. Chcę Cię dzisiaj zatrzymać w tym nurcie samokrytyki. Prawda jest taka, że poczucie przytłoczenia to nie jest wada charakteru. To nie jest sygnał porażki. To błąd w oprogramowaniu Twojego mózgu. A konkretnie reakcja biologiczna, którą możesz naprawić w mniej niż minutę, jeśli wiesz, gdzie nacisnąć. W tym filmie przejdziemy przez fascynującą podróż do wnętrza Twojej czaszki. Zrozumiemy, dlaczego Twój wewnętrzny strażnik sabotuje Twoje logiczne myślenie. I co najważniejsze, dam Ci dwie konkretne, naukowo potwierdzone strategie, które pozwolą Ci odzyskać stery w samym środku emocjonalnej burzy. Mam na imię Mariusz i witam Cię na kanale Mario Boniu. Nie jestem lekarzem ani terapeutą. Dzielę się wiedzą i doświadczeniem, którą pozyskałem i praktykuję. To treści edukacyjne i inspiracyjne. Jeśli chcesz budować odporność psychiczną opartą na twardej nauce, a nie na pustych motywacyjnych hasłach, jesteś w odpowiednim miejscu. Zaczynamy. Zanim dam Ci narzędzia, musisz zrozumieć, dlaczego w ogóle ich potrzebujesz. Dlaczego inteligentny, dorosły człowiek w ułamku sekundy potrafi zamienić się w kłębek nerwów, który nie potrafi podjąć najprostszej decyzji. Odpowiedź kryje się w hierarchii Twojego mózgu. Wyobraź sobie swój mózg jako dom z dwoma piętrami. Parter to mózg emocjonalny, układ limbiczny. Tutaj mieszka Twoje ciało migdałowate. To mała struktura w kształcie migdała, która pełni funkcję detektora dymu. Jej jedynym zadaniem jest skanowanie otoczenia w poszukiwaniu zagrożeń. Kiedyś tym zagrożeniem był tygrys szablozębny. Dzisiaj jest nim pasywno-agresywny komentarz na Facebooku, termin na wczoraj albo płacz dziecka. Piętro to kora przedczołowa. To twój wewnętrzny dyrektor zarządzający. To tutaj odbywa się planowanie, analiza kosztów i zysków, logika i regulacja emocji. To ta część pozwala ci powiedzieć: spokojnie, to tylko mail, odpowiem na niego rano.
Problem polega na tym, że kiedy ciało migdałowate wykryje pożar, natychmiast odcina dopływ prądu na piętro. Dlaczego? Bo ewolucja uznała, że jeśli goni cię lew, nie masz czasu na logiczne analizowanie kierunku wiatru. Masz uciekać. W efekcie, gdy czujesz przytłoczenie, twoja kora przedczołowa idzie spać. Człowiek zostaje sam ze sobą z paraliżującym lękiem lub furią, nie mając dostępu do swoich logicznych zasobów. To dlatego po kłótni często myślimy, dlaczego ja mówię takie rzeczy? Przecież to nie miało sensu. Nie miało, bo twój dyrektor był wtedy na przymusowym urlopie. Aby lepiej zarządzać emocjami, musimy wprowadzić pojęcie, które w psychotraumatologii nazywamy oknem tolerancji. To termin stworzony przez doktora Dana Siegela. Wyobraź sobie rzekę płynącą między dwoma brzegami. Ta rzeka to twoje życie emocjonalne. Dopóki płyniesz środkiem, jesteś w swoim oknie tolerancji. Czujesz stres, czujesz smutek, czujesz radość, ale potrafisz nad nimi panować. Jesteś w obecności, ale kiedy woda się podnosi, może cię wyrzucić na jeden z dwóch brzegów. Na górny brzeg, który nazwiemy hiperpobudzeniem. Tutaj następuje walka i ucieczka. Czujesz lęk, panikę, złość. Twoje ciało jest napięte. To jest ten klasyczny stan przytłoczenia, o którym dzisiaj mówimy. Lub na dolny brzeg, który nazwiemy hipopobudzeniem. Tutaj nastąpi zamrożenie. Czujesz odcięcie, pustkę, apatię, masz wrażenie, że jesteś za szybą. To przytłoczenie przez wyłączenie. Budowanie odporności psychicznej nie polega na tym, żeby nigdy nie wychodzić z okna tolerancji. To niemożliwe. Chodzi o to, żeby twoje okno stawało się coraz szersze, a dzięki temu ty szybciej wrócisz do nurtu rzeki, gdy wyrzuci cię na brzeg. Zrozumienie, gdzie aktualnie jesteś, to pierwszy krok do regulacji. Jeśli czujesz, że płoniesz, czyli jesteś w hiperpobudzeniu, potrzebujesz technik chłodzących. Jeśli czujesz, że zamarzasz, wchodzisz w stan hipopobudzenia. Potrzebujesz technik aktywujących. Dzisiaj skupimy się na tych pierwszych. Przejdźmy do praktyki. Pierwsza metoda to delektowanie zmysłów. Możesz o niej myśleć jak o kotwicy rzuconej ze statku, który miota się na pełnym morzu. Kiedy ciało migdałowate przejmuje kontrolę, twój umysł ucieka albo w przeszłość, rozpamiętuje błędy, albo w przyszłość, katastrofizuje. Delektowanie zmysłów zmusza twój mózg do powrotu do tu i teraz. Pokażę ci to na przykładzie. Załóżmy, że jesteś w połowie ważnego projektu i nagle zdajesz sobie sprawę, że nie zdążysz. Zaczynasz panikować, co tylko pogarsza sprawę. Zamiast zmuszać się do pracy, proponuję zrób to. Wybierz zmysł dotyku, weź do ręki swój telefon, klucze albo po prostu dotknij faktury swoich spodni. Ale zrób to z intensywnością badacza.
Jaką to ma temperaturę? Czy jest chłodne jak materiał, czy ciepłe jak twoja dłoń? Jaką ma fakturę? Czy czujesz mikroskopijne rysy na ekranie? Czy czujesz splot materiału? Poświęć na to pełne 30 sekund. Dlaczego to działa na poziomie biologicznym? Kiedy skupiasz się tak intensywnie na bodźcu sensorycznym, twój mózg przekierowuje zasoby metaboliczne z układu limbicznego, emocje, do kory somatosensorycznej i kory przedczołowej. Dosłownie zabierasz paliwo lękowi, żeby zasilić percepcję. To technika uziemiająca, która mówi twojemu układowi nerwowemu: spójrz, jesteś tu, siedzisz na krześle, dotykasz metalu, w tej konkretnej sekundzie nie zjada cię żaden lew. Odzyskujesz poczucie bezpieczeństwa. Ważne, nie rób tego przy okazji. To musi być pełne zanurzenie. Jeśli pijesz kawę w stresie, poczuj jej ciepło, zapach, gorycz na języku. To są mikrosekundy, które resetują twój system operacyjny. Druga metoda, i tu dodam, że to mój faworyt, ponieważ brzmi zbyt prosto, by mogła być prawdziwa, a jednak ma za sobą potężne dowody z neuroobrazowania rezonansem magnetycznym. Nazywa się etykietowaniem afektywnym. Neurobiolog Matthew Lieberman z Kalifornijskiego Uniwersytetu Los Angeles udowodnił, że samo nazwanie emocji w jednym lub dwóch słowach natychmiast zmniejsza aktywność ciała migdałowatego. To tak, jakby nadać imię demonowi, a on w tym momencie stracił połowę swojej mocy. Wróćmy do obiecanego przykładu, który dotyka nas wszystkich, naszych relacji. Wyobraź sobie niedzielny obiad. Jesteś u rodziców albo u bliskich znajomych. Atmosfera jest niby dobra, ale nagle ktoś rzuca niewinny żart. O, widzę, że znowu masz nową pracę. Ty to chyba nigdzie nie zagrzejesz miejsca. W twoim ciele następuje eksplozja. Czujesz uderzenie gorąca. Twoje barki się spinają. Chcesz albo złośliwie odbić piłeczkę, a ty dalej w tej samej nudnej firmie, albo zamknąć się w sobie i nie odzywać do końca dnia. Zatrzymaj się, zastosuj etykietowanie. Większość ludzi powie, czuję się źle. Ale źle to nie jest emocja, to ocena stanu. Musisz mieć chirurgiczną precyzję. Zadaj sobie pytanie, co pod tym źle się kryje. Czy to jest złość, czy może wstyd, bo ten komentarz uderzył w twój własny lęk przed porażką. A może to lekceważenie? W momencie, gdy pomyślisz, czuję, że ta osoba mnie teraz lekceważy, dzieje się coś niezwykłego. Twoja kora przedczołowa musi zostać aktywowana, żeby znaleźć właściwe słowo w twoim słowniku. W tym momencie włączasz światło w centrum logiki.
Kiedy nazywasz emocję, dystansujesz się od niej. Już nie jesteś złością, jesteś osobą, która obserwuje, która zauważa złość. Ten mały dystans daje ci przestrzeń na to, by nie reagować impulsywnie. Dzięki temu możesz spokojnie odpowiedzieć. To była mało uprzejma uwaga. Wróćmy do jedzenia, zamiast rozpoczynać rodzinną wojnę, która zniszczy nam weekend. Jeśli masz trudność z nazywaniem emocji, polecam korzystanie z tak zwanego koła emocji. To narzędzie, które pomaga przejść od ogólnego czuję się kiepsko do konkretnego czuję odrzucenie lub frustrację. Im bogatszy słownik emocjonalny, tym silniejszy twój mózg w walce z przytłoczeniem. Możesz się teraz zastanawiać, to fajne triki, ale czy ja muszę to robić do końca życia przy każdym stresie? Tutaj wchodzi w grę neuroplastyczność, o której mówiłem w poprzednim filmie. Każdego razu, kiedy zamiast wybuchnąć, nazwiesz swoją emocję albo skupisz się na zmysłach, wzmacniasz połączenia między korą przedczołową a ciałem migdałowatym. To jest jak budowanie mięśnia. Na początku hantle są ciężkie, a ty musisz w każdym ruchu myśleć świadomie, ale po kilku miesiącach treningu twój mózg zaczyna to robić automatycznie. Tworzysz nową ścieżkę szybkiego reagowania. Z czasem zauważysz, że rzeczy, które kiedyś wyrzucały cię z okna tolerancji na całe dnie, teraz dotykają cię tylko na kilka minut. To jest właśnie prawdziwa odporność psychiczna. Nie polega ona na byciu robotem bez uczuć, ale na byciu kapitanem, który wie, jak szybko wyprostować kurs, gdy uderzy w niego fala. Przytłoczenie to sygnał, że twój system potrzebuje opieki. Nic więcej i nic mniej. Chcę cię dzisiaj zostawić z jednym prostym wyzwaniem. W tym tygodniu, kiedy poczujesz to charakterystyczne napięcie, kiedy będziesz w korku, w kuchni, przy komputerze, nie walcz z nim. Zastosuj jedną z tych dwóch metod. Nazwij to, co czujesz, albo dotknij czegoś z pełną uważnością. A potem wróć tutaj i napisz w komentarzu: stosuję etykietowanie i czuję. Dzięki temu możesz pomóc innym, a ja dowiem się, jakie słowa odkryliście i jak to wpłynęło na wasze tętno. Czytam wasze historie, bo to one tworzą tę społeczność. Jeśli ten film dał ci chociaż jedną nową perspektywę, zostaw łapkę w górę. To sygnał dla algorytmu, że warto podawać tę wiedzę dalej do ludzi, którzy być może właśnie teraz walczą z przytłoczeniem i nie wiedzą, że rozwiązanie mają w zasięgu ręki. Zapraszam Cię też do obejrzenia poprzedniego filmu o neuroplastyczności, jeśli chcesz dowiedzieć się, jak fizycznie przebudować swoje ścieżki neuronowe. Dziękuję, że inwestujesz czas w swój umysł. Buduj swoją odporność i do zobaczenia w następnym odcinku. Hi!